Nie zmiana cię przeraża. To rozczarowanie schematu, który od lat mówi ci jedno: nie zasługujesz na więcej. Ten głos to nieprawda. To stary program. Może z dzieciństwa, może z pierwszego zawodu, może od kogoś, kto sam nie potrafił marzyć. I tak krok po kroku zaczynasz w to wierzyć, zatrzymujesz się, odkładasz marzenia na później i nawet nie próbujesz. Bo co, jeśli się nie uda? A co, jeśli się uda? Co jeśli ten schemat to tylko myśl, a nie rzeczywistość? Zmiana zaczyna się od jednego pytania. A co, jeśli zasługuję? Nie musisz dziś robić rewolucji, wystarczy, że zaczniesz kwestionować ten głos, bo to nie świat cię ogranicza, to to, w co wciąż wierzysz. A prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie kończą się stare przekonania. Jeśli to z tobą rezonuje, zapisz to. Udostępnij komuś, kto potrzebuje tego dziś usłyszeć, a jeśli chcesz przełamać swój schemat, zostań ze mną na dłużej i żyj świadomie.